Telewizja ToNie TV wita na słonecznym rynku w Krakowie. Dzisiaj zorganizowaliśmy sondę. Nieco inną niż te standardowe, ponieważ zapytamy przechodniów, co chcieliby przekazać kolejnej osobie. Co chciałby pan przekazać kolejnej osobie?
Żeby żyli w pokoju przede wszystkim. Bo to wszystko, to zamieszanie całe z tą wojną, z tym politycznym zamieszaniem, to jest naprawdę to ponad siły to wszystko jest.
Pan przed tobą chciałby ci przekazać, żebyś żył w pokoju. I co myślisz o tym?
Okej. Co myślę? Myślę, że warto to w dzisiejszych czasach promować albo przynajmniej mówić następnej osobie, tak jak wy to robicie, z tego względu, że przede wszystkim w narodzie panuje społeczne sprzeciwieństwo i społeczny niepokój w pewnym sensie i uważam, że w dzisiejszych czasach to jest ważne, aby żyć w pokoju i aby w narodzie był pokój przede wszystkim.
I co chciałbyś przekazać następnej osobie?
Ja troszkę inaczej, polecę inną konwencją, z tego względu, że uważam, że życie jest za krótkie, żeby się smucić.
Poprzednia osoba powiedziała, że życie jest za krótkie, żeby się smucić. Co pani myśli na ten temat?
Zgadzam się w 100%, ponieważ od najmłodszych lat zawsze byłam uśmiechniętą osobą. Uśmiech zbliża nas do siebie. Przechodząc ulicą, uśmiechnijcie się do dziecka, dziecko odda ten uśmiech, dorosły już nie, czyli są tak jakby wypychane te odruchy naturalne, że my się do siebie nie uśmiechamy tak naprawdę, a jak ktoś się uśmiechnie, to jest jakieś zdziwienie z drugiej strony, dlaczego ty się do mnie uśmiechasz, więc jak najbardziej jestem za tym. Uśmiechajmy się jak najwięcej, rozmawiajmy ze sobą przede wszystkim.
A co chciałaby pani przekazać następnej osobie?
Polacy, jednoczmy się, zawalczmy o naszą Polskę, naszą ojczyzną. My Polacy jesteśmy tutaj gospodarzem i my powinniśmy tutaj stawiać warunki. Ja podkreślam, Kraków jest wielokulturowy, wielowyznaniowy, bardzo tolerancyjny, ale również tolerancja ma swoje granice.
Starsza pani chciała pani przekazać, że Polacy jednoczmy się. Co pani myśli na temat tych słów?
Punkt. Nie ma co komentować chyba. Po prostu, no, jeżeli nie jesteśmy zjednoczeni, to jesteśmy łatwym łupem, tak? Czyli tylko się jednoczyć i myślę, że wszystko to młodzi muszą teraz już tym zarządzać bardziej i że u was nie ma takich podziałów jak ludzi w moim wieku, czyli 50+. I te podziały są widoczne. Mi się wydaje, że u was już jest zupełnie inne spojrzenie, nie macie już takich podziałów i że to jest właśnie super.
A co chciałaby pani przekazać następnej osobie?
Kochajmy się wszyscy bardzo. To nie będzie i wojny, i strachu, nic nie będzie.
Poprzednia osoba przekazała nam kochajmy się. Co myślisz o tych słowach?
Są piękne, piękne słowa.
A co chciałabyś przekazać następnej osobie?
Że ładnie wygląda.
Przekazać słowa poprzedniej osoby i kazała nam przekazać, że wyglądają państwo pięknie.
No to dziękujemy bardzo, że ktoś dostrzegł rzeczywiście piękno w takich pięknych staruszkach.
No a ja bym właśnie uważała, że należy się każdym dniem cieszyć, bo życie jest naprawdę piękne i z każdego dnia wyciągać jakieś miłe wnioski na przyszłość.
Żeby po prostu potrafiła żyć każdym dniem, każdym dniem się cieszyć. Wyczytałem kiedyś taką bardzo mądrą rzecz. To jest taki długi wierszyk Horacego, ale on się kończy tym: łap każdą chwilę i nie myśl ni trochę w złudnej przyszłości obietnice płoche. I tak trzeba żyć.
Poprzednia osoba przekazała wam, chciałaby wam przekazać, żebyście się cieszyli każdą chwilą. I co myślicie?
Myślę, że super inicjatywa, tym bardziej w taką pogodę. Na pewno miło nam tego słuchać.
I co chcielibyście przekazać następnej osobie?
Żeby korzystała z pogody. Bo dzisiaj super trafiliśmy z pogodą, słoneczko wychodzi, trzeba cieszyć się życiem i żeby uśmiechała się każdego dnia.
Poprzednia osoba kazała ci przekazać, żebyś korzystał z pogody.
Jest to jak dla mnie super rada. Słoneczko świeci, nawet tutaj z kolegami idziemy na spacer aktualnie. Trzeba do biblioteki, ale na razie zażywamy kąpieli słonecznych.
W takim razie, co chciałbyś przekazać następnej osobie?
Następnej osobie chciałbym przekazać, aby robiła dużo przerw w trakcie nauki.
Tą myślą jest, żebyście robili przerwy w trakcie nauki. Co o tym myślicie?
To bardzo dobry pomysł ogólnie. No. <laughs> Nikodem, powiedz coś.
No moim zdaniem warto, żeby jednak mózg odpoczął od jakiejś wiedzy, którą nabyliśmy. No.
Zgadzam się z tym. Również.
A co chcielibyście przekazać następnej osobie?
Zawsze zaznaczaj C. Jak? Zawsze zaznaczaj C.
A jeszcze jakaś inna myśl, może inna niż nauka?
Jesteś super, nie zmieniaj się.
Poprzednia osoba kazała ci przekazać, żebyś się nie zmieniał. Co o tym myślisz?
Bardzo mi miło.
Okej, i co chciałbyś przekazać następnej osobie?
Żeby wyszła na zewnątrz, bo jest ładna pogoda.
Poprzednia osoba kazała ci przekazać, żebyś korzystał z pogody.
No i jestem w pełni za, w sensie no teraz jest fajna pogoda w końcu, także jestem jak najbardziej za tym, żeby wychodzić. No właśnie korzystam z tego, nie? Uczę się na zewnątrz, nie w domu.
A co chciałbyś przekazać następnej osobie?
O kurczę, żeby chwytała dzień.
Chwytaj dzień.
Tak jest.
No to osoba poprzednia, którą pytaliśmy, kazała ci przekazać, żebyś czerpał z każdej chwili. Co o tym myślisz?
Myślę, że to bardzo dobra rada. Myślę, że to dobra rada dla wszystkich, a dla studentów zwłaszcza, jak się tak zapierdziela non-stop.
To w takim razie co chciałbyś przekazać następnej osobie?
To może idąc w tę stronę, żeby doceniać to, kim się jest teraz, tak metaforycznie może trochę bardziej, i potem móc sobie na to spojrzeć za jakiś czas i porównać. To jest dobra metoda takiego samodoskonalenia się może.
Sonda uliczna właśnie dobiegła końca. Ludzie mieli sobie sporo pozytywnych rzeczy do powiedzenia. Jak widać, mogła mieć na to wpływ taka piękna pogoda, jaka jest dzisiaj. My kończymy, a wraz z nami ten materiał. Do zobaczenia.